Siema widzowie, tu Igorowski and welcome back to Baldi's Basics. Dokładnie, moi drodzy, dzisiaj sobie powracamy do Baldi's Basics i powracamy sobie do halloweenowego moda, czy jak tam woli, bo tak naprawdę ta, ten mod się nazywa Baldi's Basics plus Roleplay, ale ja na to mówię halloweenowy mod. I dzisiaj spróbujemy sobie go przejść, będę się zamieniał w nowe postacie, będę testował nowe mapy. I trzydziestego pierwszego lub trzydziestego pojawi się e, specjalny odcinek halloweenowy, to ja wam nie będę spoilerował. Jeszcze grani halloweenowe muszę dokończyć, ale to chyba zrobię dopiero w listopadzie. No i mam nadzieję, że dzisiaj przejdziemy tego halloweenowego Baldiego. Znacie deala, tak, jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Baldi's Basics. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Halloween w szkole. Dobra, koniec tego gadania. Dobra. Kliknij, aby continue.
Welcome to the Baldi's Basics Plus Roleplay. The game is still in development, so every
Dobra. Play. Role playing. I teraz znowu gramy. I w jakie postacie dzisiaj się zamieniamy? Ja dzisiaj zamienię się... Ja dzisiaj się w Mateusza zamienię. A nie można jeszcze w inne postacie. Czemu ja się nie mogę zamienić w tą głowę? Halo? Dobra, jestem dzisiaj Mateuszem, a nie mogę się z powrotem w Halloweenowego Baldiego się zamienić? Nie, jestem dzisiaj Mateuszem. Dobra. Dobra, i dzisiaj Squid Gry, Sklep Johna, Farma, czy dzisiaj... Dzisiaj może Squid Gry. Czy człowieku, my Squid Game jesteśmy? My w Squid Game jesteśmy dzisiaj. To jest, ja nie chcę w Squid Game dzisiaj. To sklep Johna. E, nie wiem, o co chodzi.
No ej, no co ja mam robić? Dobra, zresetuję się. Zresetuję się, bo ja nie wiem, co w ogóle zrobiłem. Dobra, zamienię się normalnie w Halloweenowego Baldiego. I dzisiaj może farma. Ty, ale fajnie na farmie sobie jestem. Czy jak ja mam tutaj wejść? O, jest. Albo ja wracam normalnie do szkoły może dzisiaj.
Thanks.
Dobra, wracam normalnie do szkoły. Jestem sobie normalnie w szkole. Książeczka. O, jest znowu światełko. Okej, idziemy zbierać książki. Już mamy trzy książki, jeszcze brakuje nam jeszcze sześć książek. Nie tylko, tylko Bisoda tu jest. O, powódź znowu będzie.
Party at the principal's office. Everyone's invited. Come on in and get a special prize.
Nie wiem, dlaczego tutaj jest ten, y, data dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. A idziemy może na zewnątrz dzisiaj sobie zobaczyć, co tu mamy. Czy telewizorek tu jest?
Tylko jak to włączyć? A ja chcę zobaczyć, co to jest Baldi's Basic Restaurant. Tu fajnie sobie można jeść. To jest taki, taki McDonald's trochę. Słaba ta restauracja, daję jej jedną gwiazdkę. This is a not bully. Oglądam sobie telewizor, ale no nie działa. Tu chyba jeszcze nie byliśmy. Dobra, tutaj są busy, które, którymi jedziemy na farmę i na kemping. Nic nie ma. Tutaj jest jakiś pokój nauczycielski. Dobra, na stołówce może coś znajdę. Tu już byliśmy.
Uh-oh. Looks like my fog machine's malfunctioning again. I can barely see anything.
A myślałem, że powódź będzie. Dobra, i szukamy kolejnych książek. Ej, ktoś tu jest. Tu już byłem.
To jakiś stary komputerek. Tu byłem? No oczywiście, że tu byłem. Ja ciągle chodzę w tą i we w tą. Dobra, ja jadę na kemping. No i jestem na kempingu. Takie trochę dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. No dobra, fajnie to, ale ja chcę wracać do domu. A może pojadę teraz na farmę? Nie, na farmie byłem już. Serio, no nudy są. Dzisiaj taki trochę, dzisiaj taki trochę słaby jestem, bo... Sorry, że ja dzisiaj taki trochę nudny jestem dzisiaj, ale... W ogóle nie planowałem tego filmu, więc jestem niewyćwiczony i ja dzisiaj takie trochę głupoty gadam. Hmm, fajna noc w lesie. Żeby tylko jakiś le- jeleń mi tutaj nie przyszedł. Czekaj, tutaj są jakieś takie.
I can't believe it.
A!
You're incredible.
Aha, tutaj jest voices, czyli...
I can't believe it.
A, to tutaj sobie to jest taki, taki dubbing trochę, że mogę sobie głosu po, podsyłać.
You're incredible. You're doing fantastic. Uh-huh. You got it.
No dobra, widzowie, sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli wam się ten odcinek wam się z Baldiego podobał, to zapraszam was do innych moich filmów. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. Dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Nara, dzięki, cześć. Nara.